W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Faryzeusze i uczeni w piśmie rzekli do Jezusa: Uczniowie Jana dużo poszczą i modły odprawiają, podobnie też uczniowie faryzeuszów. Natomiast twoi jedzą i piją. A Jezus rzekł do nich: Czy możecie nakłonić gości weselnych do postu, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego i wtedy w owe dni będą pościli. Opowiedział im też przypowieść. Nikt nie przyszywa do starego ubrania jako łaty tego, co oderwie od nowego. W przeciwnym razie i nowe podrze, i łata z nowego nie nada się do starego. Nikt też młodego wina nie wlewa do starych bukłaków. W przeciwnym razie młode wino rozerwie bukłaki i samo wycieknie i bukłaki przepadną. Lecz młode wino należy wlewać do nowych bukłaków. Kto się napił starego, nie chce potem młodego, mówi bowiem, stare jest lepsze. Moi kochani, to nowe, nieprzewidywalne zachowanie uczniów Chrystusa jest cały czas aktualne. Może nie chodzi o to, ażeby jeść i pić coraz to nowe rzeczy, ale chodzi o to, że ci uczniowie Chrystusa zafascynowani zmartwychwstaniem Pańskim idą za swoim mistrzem i kierują się nie nauczonymi jakimiś zachowaniami, nie przejętym prawem, ale żywą relacją z Bogiem. Od nas zaś, uczniów Chrystusowych, wymaga to nieustannego kontaktu z Panem, rozeznawania, którą drogą nas Pan Bóg prowadzi i angażowania się z całą miłością w relacje z Bogiem i później także z bliźnimi. Nie osądzajmy więc siebie wzajemnie, ale raczej całym sercem miłujmy Pana. Wówczas poprowadzi On nas harmonijnie drogą w Jego Kościele do pełnej realizacji woli Bożej. Panie, oświeć nasze serca, abyśmy nie biegali za błyskotkami świata, ale abyśmy przylgnęli całkowicie do Chrystusa. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.